Witajcie kochani! Dwie pary butów, jedna torebka i jeszcze kilka innych dodatków. Zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania drugiej części z zakupami jesiennymi do mojej szafy. Tym razem rozpocznę właśnie od dodatków. I na początek będą buty. Pierwsze z nich prezentują się w ten sposób. Są to szare botki z takiego materiału przypominającego zamsz, z pięknymi, szarymi, aksamitnymi kokardkami, ćwiekami. No totalnie, słuchajcie, mój styl. Kiedy zobaczyłam je na stronie deez24, postanowiłam, że muszę je mieć właśnie w takim odcieniu. Brakowało mi szarych butów w mojej szafie i pierwszy raz robiłam zakupy właśnie na tej stronie. Nie wiedziałam też do końca, czego będę się spodziewać, czego mogę się spodziewać, ale słuchajcie, to był bardzo dobry zakup. Botki kupiłam w promocyjnej cenie, tam chyba było w tym dniu minus 30% albo minus 20% i zapłaciłam za nie 109 zł. I powiem Wam, że są naprawdę bardzo, bardzo wygodne. Ten materiał jest miękki, przyjemny w dotyku, świetnie się w nich chodzi, nic mi się z nimi nie dzieje, te ćwieki bardzo dobrze się tutaj przy butach trzymają, wyglądają w ten sposób. Do tego zakładam sobie jeszcze grubszą skarpetę i też świetnie ma takie dodatkowe, świetne ocieplenie. No, wybór ekstra. Z tego co pamiętam, na stronie było kilka rodzajów tych butów w różnych odcieniach, w różnych kolorach, z różną też tutaj podeszwą. Ja akurat zdecydowałam się na szarą, w taki, widzicie, tutaj mamy taki traperek. No buty naprawdę bardzo, bardzo fajne, bardzo dobre jakościowo, chociaż ktoś z Was pisał mi na Snapchacie, że też kupił sobie te butki i niestety nie był z nich zadowolony, co prawda z innej strony i troszeczkę inny model, bez tych tutaj kokardek, ale wiecie co, ja naprawdę jestem bardzo z nich zadowolona i to był świetny wybór, bo te buty są wygodne, przyjemne w dotyku, naprawdę świetnie się w nich chodzi, są miękkie, nie odnoszę wrażenia, jakby to były buty aż w tak niskiej cenie. Także jeżeli szukacie czegoś podobnego, takich właśnie oto butków, to polecam Wam stronę deez, polecam Wam również ten model i postaram się w opisie do dzisiejszego filmiku zostawić Wam linki do tych wszystkich rzeczy, które dzisiaj pokażę, żebyście też mogli sobie je obejrzeć na stronach internetowych i tam, gdzie właśnie kupowałam. Z drugą parą butów wiąże się już taka mała historia. Otóż któregoś dnia pojechaliśmy ja i Massimo do moich rodziców, wcześniej zabraliśmy mamę, pojechaliśmy jeszcze na małe zakupy. Ja poszłam z mamą właśnie na te zakupy, a Massimo mówi, wiesz co, ja polecę tam jeszcze do jednego sklepu, muszę coś sprawdzić, dobra. No i mieliśmy się spotkać później w pewnym miejscu, żeby razem wrócić do domu. A przychodzi Massimo i niesie ze sobą torbę z Deichmanna, a w torbie buty dla mnie.
Tak, dobrze usłyszeliście. Poszedł po jakąś tam rzecz i wrócił oczywiście z czym? Z butami. I to są <laughs> te buty. To są kolejne botki. Kolejne czarne w mojej kolekcji. To był naprawdę nieplanowany zakup. Botki, tak jak wspomniałam, z Deichmanna, to jest ta kolekcja Margaret, o ile się nie mylę. I te buty, słuchajcie, kosztowały 39 zł, czyli cena całkiem dobra. Prezentują się w ten sposób, są zasuwane tutaj po bokach. Jedyny ich mankament jest taki, że są tutaj na górze bardzo wąskie. I przez to też, że są wąskie, nie na każdą nogę będą pasowały. Ja noszę rozmiar 38, więc w sumie jeżeli chodzi na długość i tutaj na buty właśnie tutaj przy palcach, są idealne. Natomiast uważam, że tutaj są troszeczkę za ciasne i wydawać by się mogło, że tutaj możemy sobie poluźnić sznurówki i wtedy będą one nieco luźniejsze. Niestety tak nie jest, słuchajcie, ponieważ tutaj mamy właśnie takie zapięcie i nawet jak ja sobie poluźnię tutaj o jeden, to już nie wygląda tak, już nie wyglądają one zbytnio dobrze, dlatego noszę takie dosyć ciasne tutaj na górze, ale za to świetnie prezentują się na przykład do spódniczek, do rajstop, bo właśnie są tutaj takie opięte. Ta noga wygląda w nich całkiem zgrabnie. Już je pokazywałam Wam również na moim Instagramie i też padło bardzo dużo pytań, skąd są te buty. A to są buty z Deichmanna. I wiecie co, to jest druga para butów z tego sklepu, którą posiadam. O, już mi się tutaj rozwiązało, którą posiadam. Jestem całkiem z nich zadowolona. No oczywiście to nie jest jakaś ekstra jakość butów, bo to też nie jest skóra i one są nieco twarde tutaj w palcach, ale jeżeli chodzi o resztę, całkiem dobre, takie właśnie jesienne buty, bez żadnego tutaj ocieplania, sprawdzają się całkiem fajnie. No i druga para butów na jesień. Kolejnym dodatkiem w mojej jesiennej garderobie będzie torebka, a w sumie to już jest torebka. I to też troszkę taki nieplanowany zakup. Powiem Wam, że szukałam torebki, która będzie w kolorze takim mniej więcej jak mój sweterek. I wcale nie jest łatwo znaleźć coś takiego. Tych torebek jest naprawdę bardzo, bardzo dużo, ale żeby ten kolor był taki odpowiedni, idealny, taki jak ja bym chciała. Jeszcze do tego fason, rozmiar. No niestety, jeżeli znajdę taką torebkę, to na pewno Wam pokażę. Ale któregoś dnia pojechaliśmy z Massimo do outletu w Piasecznie i tam znajduje się m.in. outlet Liu Jo. I to jest moja druga torebka tej marki.
Były one w trzech rozmiarach. To jest wersja pośrednia. Ta mała była zdecydowanie za mała, duża była znowu za duża, więc stwierdziłam, że ta będzie idealna. Do torebki dołączony jest długi pasek, przez co też można ją nosić na różne sposoby. Uszy są całkiem tutaj wygodne, więc też możemy sobie tak założyć na ramię. Ten model torebki kosztował w cenie regularnej 709 zł, o ile dobrze pamiętam. Natomiast ja ją kupiłam w cenie outletowej, jeszcze po zniżce, bo w tym dniu były dodatkowe zniżki i zapłaciłam za nią 310 zł. Także myślę, że cena całkiem dobra. Torebka jest bardzo dobrze wykonana. Tak jak widzicie, ma tutaj różne złote elementy. W środku ma trzy mniejsze kieszonki, dwie takie na telefon, jedną zasuwaną na suwaczek. Jest dosyć pojemna, nawet bym powiedziała bardzo pojemna. Świetnie się ją nosi. Pokazywałam Wam latem torebkę z Liu Jo, którą również kupiłam na wyprzedaży, taką malutką czerwoną i to była moja pierwsza torebka tej marki i pisaliście mi wtedy w komentarzach, że to są niedobre torebki, że one są nie za bardzo dobre jakościowo, że szybko się rysują, bardzo szybko się też niszczą, że są jakieś problemy z paskiem, ale słuchajcie, ja nosiłam torebkę Liu Jo, tą właśnie czerwoną, praktycznie przez całe lato i byłam z niej bardzo zadowolona, bo z nią się nic absolutnie nie działo i te wszystkie Wasze komentarze niestety się nie potwierdziły, dlatego też stwierdziłam, że kupię kolejną. Zobaczymy, jak będzie z tą. Jak na razie jestem z niej bardzo zadowolona, noszę już ją od jakiegoś czasu i nie mogę się, słuchajcie, z nią rozstać. Mieści mi się tutaj wszystko to, czego potrzebowałam, to, co potrzebuję, najważniejsze rzeczy. Także uważam, że jest to udany zakup. Co prawda kolory też takie jesienne, nie ten dokładnie, który ja chciałam, ale jest ok. Na razie nie planuję żadnej torebki, chociaż powiem Wam, że szukam sobie tak pomalutku, pomalutku czegoś właśnie w takim bordowym kolorze, więc tak jak wspominałam, jeżeli znajdę, to na pewno dam Wam znać. Kolejny zakup do mojej szafy to jest sukienka z Zary. Mogliście już ją zobaczyć w daily vlogu na kanale u Pauli Bugi Silver, ale również na zdjęciu na Instagramie, które wstawiłam z Paulą. I bardzo dużo osób pytało mnie, co to za bluza i skąd ta bluza jest. A to nie jest bluza, tylko to jest, słuchajcie, taka długa właśnie sukienka z Zary, wykonana z takiego materiału, który przypomina bluzę i na pierwszy rzut oka może się wydawać, że jest to właśnie bluza. Ona jest dostępna w dwóch kolorach, taka czarna właśnie z biało-czerwonymi paskami oraz w kolorze szarym z biało-pomarańczowym paskiem. Ta sukienka jest w cenie 59 zł, prawie 60 zł, więc naprawdę nisko, jeżeli chodzi o Zarę, a jest naprawdę, przepraszam Was bardzo, ale kot wchodzi mi właśnie do torebki. Czy Ty możesz się uspokoić? Dziękuję. Tak.
Chyba zgubiłam wątek. No dobra, nieważne. Chodzi mi o to, że sukienka jest w niskiej cenie, bardzo, bardzo fajnie wygląda i jest to taki sportowy model. Ja już Wam kiedyś mówiłam, że ja lubię sukienki właśnie takie nie do końca klasyczne, bardziej bym powiedziała takie sportowe, bo to jest też mój styl. Także ta sprawdza się świetnie na co dzień do grubych rajstop, do też cieńszych rajstop w połączeniu z ramoneską, z jakimś grubym swetrem, do sportowych butów i nie tylko. Myślę, że będzie mi służyć w okresie teraz jesienno-zimowym, ale również na wiosnę. Także taki zakup z Zary i to jest rozmiar S. Bardzo opięta, także jeżeli będziecie wybierać i szukać czegoś na siebie, szukać takiej sukienki, to też zwróćcie uwagę na to, że ona jest mocno dopasowana, ale ten materiał jest na tyle elastyczny, że nie sprawia problemów przy chodzeniu, przy siadaniu i spokojnie się w nią zmieścicie. Kolejny zakup to będzie również sukienka, tym razem dzianinowa, w zupełnie innym kolorze i też z zupełnie innego sklepu. Sukienka prezentuje się w ten sposób. Ma tutaj takie przepiękne z przodu warkocze, z tyłu jest gładka i jak widzicie jeszcze z metką, ponieważ jeszcze jej nie nosiłam. Ona jest krótsza od tej, którą Wam wcześniej pokazałam w Zarze, którą pokazałam Wam wcześniej z Zary i była w trzech dostępnych kolorach. W szarym, tym właśnie, który tutaj widzicie, i w takiej butelkowej zieleni. I jak myślicie, za który chwyciłam na samym początku? No oczywiście za szary. Ale w pewnym momencie mówię tak, kurczę, no przecież już mam tyle tych szarych rzeczy, więc przydałoby się coś zupełnie innego. No a skoro mam taki piękny bordowy sweterek z Zary, to mówię, a to jeszcze sobie wezmę taką właśnie oto sukienkę. I powiem Wam, że to był strzał w dziesiątkę, bo jestem w niej zakochana i już nie mogę się doczekać, kiedy ją założę. Sukienka kosztowała 149 zł i ona jest w rozmiarze, jak to się mówi po włosku, unico, czyli takim, to jest rozmiarówka dla każdego, tutaj nie ma jednego rozmiaru, ale jeżeli jesteście troszeczkę grubsze, to myślę, że sukienka może być na Was bardzo opięta. To jest według mnie taki rozmiar SM. Także druga sukienka do kolekcji na jesień. Teraz przyszedł czas na szarości i mogę Wam pokazać sweterek. <laughs> Słuchajcie, to jest sweterek, który pochodzi ze sklepu Reserved. On jest dosyć szeroki, na takim niskim golfie. Rękawy posiada ze ściągaczem, na dole tutaj też mamy ściągacze, ale to, co mnie w nim zauroczyło, to boki tego sweterka, które są wiązane w ten sposób. Sweterek jest bardzo ciepły, bardzo miły, przyjemny w dotyku, świetnie się go nosi. Już pokazywałam Wam go na zdjęciu na Instagramie oraz podczas robienia live na Instastory.
I sweterek kosztował 119 zł. On jest dostępny cały czas w tej jesiennej kolekcji w rozmiarze S. Coś wspaniałego. No i tak jak mówię, szarości, ale ja, słuchajcie, uwielbiam szarości, wy już o tym doskonale wiecie i na jesień to jest dla mnie idealny kolor. Świetnie się ten sweter nosi, zobaczymy, jak będzie z praniem, bo jeszcze go nie prałam, czy będzie się mechacił, ale mam nadzieję, że będzie ok. Także kolejny sweter do kolekcji na jesień i zimę. A skoro mamy dzianinę, a ja uwielbiam dzianinę, zwłaszcza właśnie w tym okresie jesienno-zimowym, czyli wełny, a jakieś akryle i tak dalej, i tak, mohery i tak dalej, no to musiałam sobie sprawić nowy szalik, jak to ja. Znalazłam coś takiego w sklepie Sinsay. To jest szalik, który nie jest zbytnio szeroki, tak jak widzicie, ale ma przepiękne kolory. To jest taki beż, szarość, czarny połączony z szarością, bordo i ten sweterek, chciałam powiedzieć, ten szaliczek był w cenie 39 zł. Jest naprawdę bardzo długi, można się nim wspaniale owinąć, mięciusieńki, ale ma też jeden mankament, okropnie obłazi. I jak go kupowałam, to nie zdawałam sobie, słuchajcie, z tego sprawy. Niestety, jak zakładam go, to wszędzie później gdzieś tutaj mam te farfocle, a najbardziej nie lubię, kiedy przyklejają mi się do błyszczyka. Ale da się to, słuchajcie, przeżyć, bo to jest tak mięciutkie, tak przyjemne i tak ciepłe, że w sumie cieszę się, że go kupiłam też za taką cenę. Na zakończenie dzisiejszego filmiku wspomnę Wam jeszcze o kilku dodatkach. Jesień i zima to jest taki okres, kiedy ja jestem totalnym zmarzluchem, zwłaszcza wieczorami i uwielbiam się ciepło otulać, zakładać grube skarpety i tak właśnie ostatnio w Biedronce znalazłam takie skarpety, tutaj z przepięknym misiem. Z tego co wiem, to one są nadal dostępne, także szukajcie. Zapłaciłam za nie chyba 29 zł, także myślę, że idealny wybór. A jeśli chodzi o skarpety, to również kolejne. I tutaj chciałam do tego nawiązać, ponieważ często pytacie się mnie o grube rajstopy, gdzie kupuję, gdzie najlepiej właśnie kupować, w jakie inwestować. I jeżeli o mnie chodzi, to uważam, że najlepszym sklepem pod tym względem jest Calzedonia. A tam zawsze kupuję grube rajstopy, bo wiem, że one są dobrej jakości, są kaszmirowe, więc są też cieplusieńkie. Na długo wystarczają, świetnie się piorą, nic się z nimi nie dzieje, ale też właśnie w sklepie Calzedonia uwielbiam kupować skarpety i kupiłam sobie takie o, które dołączam, wkładam na siebie, czy to jak mam rajstopy, czy nawet na dżinsy, zakładam botki, ściągam je tutaj i są naprawdę świetne, za te dałam 39 zł albo 29 zł, coś koło tego, ale polecam Wam właśnie sklep Calzedonia, jeśli szukacie grubych, ciepłych rajstop, grubych, ciepłych skarpet właśnie w tym okresie jesienno-zimowym. I ostatnia rzecz, którą Wam już pokażę, to będzie piżamka. Jesteśmy już po 1 listopada i zaczyna się gorączka bożonarodzeniowa. Tak, pewnie już zauważyliście, że ten okres przedświąteczny chyba w tym roku zaczął się nieco wcześniej niż w zeszłym roku I zaczynają się pojawiać w sklepach dekoracje świąteczne, choinki, ozdoby i cała reszta. A ponieważ ja uwielbiam ten okres, już nie powiem, że zaczyna mnie to dopadać, natomiast kiedy weszłam do Tesco na dział z ciuchami, to znalazłam całe regały, wieszaki pełne piżamek i nie tylko. No i nie byłabym sobą, gdybym nie skorzystała, kupiłam sobie piżamę. Tak, właśnie, cała ja, słuchajcie. Piżama, która ma taką bluzę w kremowym kolorze, w złote gwiazdki, tutaj ma ściągacze, natomiast spodnie wyglądają identycznie, też są w gwiazdki, też mają na dole ściągacze i akurat była promocja minus 20%, więc za piżamkę zapłaciłam niecałe 47 zł. Stwierdziłam, że to jest dobry deal, a ponieważ ja lubię piżamki i lubię się otulać nimi w wieczory jesienno-zimowe, to mówię, muszę mieć, biorę. Także widzicie, no taka ze mnie gadżeciara, już Wam kiedyś o tym opowiadałam, ale ja po prostu lubię się otulać tymi ciepłymi ciuchami w ten właśnie okres. Zresztą to też mi umila wieczory jesienno-zimowe, jest mi cieplutko. Czego chcieć więcej? Rozgadałam się jak zwykle, ale chciałam Wam właśnie pokazać te najważniejsze rzeczy, które ostatnio wpadły mi do mojej szafy. Wspominałam Wam też w poprzednim haulu, że poszukuję płaszcza. Niestety, słuchajcie, nie jestem w stanie znaleźć takiego modelu, który byłby dla mnie idealny. Mam wrażenie, że wszystkie płaszcze, które się pojawiły w tym sezonie, są strasznie szerokie, te kolory są też takie nie za ciekawe, same te fasony tylko z guzikami takimi na przodzie. No nie wiem, czy uda mi się znaleźć płaszcz, poszukuję, więc jeśli będzie taka sytuacja, że go znajdę, to na pewno się z Wami podzielę i powiem Wam, czy to tutaj na YouTubie, czy pokażę Wam na Instagramie albo na Snapchacie. Ale myślę, że to tyle. Wystarczy na dzisiaj tych moich ostatnich łupów zakupowych. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam i jakoś dotrwaliście do końca. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę i oczywiście zapraszam do kolejnych filmików. Przypominam, że linki do tych rzeczy, które Wam dzisiaj pokazałam, znajdą się w opisie do filmiku. Ściskam Was cieplutko, buziaki, pa!